Kluczowy temat.
Kwadrans po godzinie 8. Wojciech Sikorski. Dzisiaj w audycji Kluczowy Temat porozmawiamy o tworzonych właśnie Wojskach Obrony Terytorialnej. Do 2020 roku w każdym powiecie ma być usytuowana jedna kompania Wojsk Obrony Terytorialnej w liczbie od 80 do 120 żołnierzy, a może i więcej. Dzisiaj w studiu Polskiego Radia Merkury Poznań gościem jest Piotr Kaleta, poseł Prawa i Sprawiedliwości z ziemi kaliskiej, członek Sejmowej Komisji Obrony Narodowej oraz Spraw Wewnętrznych i Administracji. Dzień dobry.
Kłaniam się panu redaktorowi, kłaniam się państwu Kalisko-Leszczyńskiej.
Czym różnią się Wojska Obrony Terytorialnej od obrony cywilnej i podobnych grup wojskowych?
Wojska Obrony Terytorialnej mają w swoim zamyśle spowodowanie, odbudowanie pewnego poczucia bezpieczeństwa, jeśli chodzi o obywateli, ale także przede wszystkim są ofertą dla młodych ludzi, którzy no, to poczucie mają w sobie, poczucie ducha patriotyzmu. Wojska Obrony Terytorialnej będą piątym komponentem sił zbrojnych i mają przede wszystkim zajmować się obroną w razie niebezpieczeństwa, w razie wojny, w razie akcji W, tym, co jest jak gdyby najbliżej ich miejsca zamieszkania. A więc przede wszystkim to mają być żołnierze, to co chciałbym bardzo stanowczo podkreślić, to mają być żołnierze, którzy będą zajmowali się współpracą z wojskami operacyjnymi na terenie lokalnym, to znaczy się w swoich miejscach, w którym będą przeszkoleni. A więc istotą Wojsk Obrony Terytorialnej jest to, aby żołnierze byli stąd, ze swojego miejsca, gdzie mieszkają, ale także żeby poznawali ten teren swój najbliższy. To będzie ich siła, to będzie ich atut przy ewentualnym właśnie konflikcie zbrojnym.
Kiedy rusza nabór do Wojsk Obrony Terytorialnej i gdzie można się zgłaszać w Wielkopolsce?
Nabór do Wojsk Obrony Terytorialnej już trwa, ale z uwagi na podział administracyjny kraju, może nie do końca nawet administracyjny, ale przede wszystkim jeśli chodzi o tą sferę, strefę zagrożenia, nabór już został zakończony na ścianie wschodniej i on będzie tak cyklicznie przesuwał się aż do ściany zachodniej i Wielkopolska jest przewidziana w tym ostatnim okresie, a więc tworzenie Wojsk Obrony Terytorialnej na terenie Wielkopolski będzie zakończone w 2019 roku, a więc to jest ten ostatni etap formowania.
Kto może trafić do tworzonej formacji i jakie trzeba spełnić warunki?
Do tworzonej formacji może trafić każdy, kto oczywiście skończył 18 rok życia i przejdzie odpowiednią procedurę weryfikacyjną. No nie będzie to nabór taki, gdzie Znajdą się tam osoby, które znaleźć się nie powinny, także pod względem emocjonalnym. I w związku z tym będzie to cała procedura weryfikacyjna. Ta oferta będzie składana, tak jak pan redaktor tutaj wspomniał, w ilości jednej kompanii, to znaczy się między 80 a 120 osób, 120 żołnierzy na powiat i miasto. W związku z tym ona będzie też ograniczona, cykl szkoleń trzyletni, w roku 16 dni do przeszkolenia i tu jest ten właśnie taki atut tej formacji, że będzie ona nastawiona też pod poszczególne osoby, a więc będzie można to zrobić w charakterze weekendowym albo w charakterze urlopowym. I co ważne, co bardzo istotne, osoba, która w momencie dostania się do takiej formacji, złożenia przysięgi, co jest bardzo ważne, zostaje objęta również ochroną prawną pod względem kontaktu czy zależności zawodowych.
Czy będą to żołnierze skoszarowani, co ze szkoleniami na poligonie?
Nie, nie, nie. Nie, nie. No to jest właśnie ten atut, że Wojska Obrony Terytorialnej będą wojskami pod względem szkoleniowym weekendowymi. To nie oznacza, że oczywiście te cykle szkoleń, które będą również wchodziły w zakres współpracy z wojskami operacyjnymi, będą również ćwiczeniami poligonowymi. Ale jeśli chodzi o same działanie na terenie poszczególnych powiatów, miast, będą to żołnierze, którzy będą uczestniczyli w zajęciach dziennych, nocnych, ale bez skoszarowania. To jest atut tego wojska, że to jest, można powiedzieć, pod tym względem wojsko tanie. Także pod względem sprzętowym, bo tutaj będzie ta naprawdę najbardziej podstawowa kwestia sprzętowa, że to będą, przede wszystkim będzie to ta broń, która będzie przynależała indywidualnie do każdego żołnierza, karabin, pistolet, granatniki, ale nie będą to inne wyposażenia, które są przewidziane do już wojsk typowo zawodowych.
W jednym z wywiadów mówił pan, że nie będą to żołnierze z łukami, bo do tej pory co niektóre osoby ten pomysł tworzenia takiej formacji po prostu wyśmiewały.
No niestety, to było nawiązanie do słów byłego prezydenta, który ośmieszał te wojska, ale żeby spróbować, żeby tak mówić w ten sposób, że to są wojska, które właśnie pan redaktor wspomniał z łukami, czy wojska, które są przewidziane jako formacja, wojska dla poszczególnej formacji politycznej, to naprawdę ktoś musi nie znać Polaków albo bardzo ich nie szanować, żeby myśleć, że to są wojska, które w ten sposób miałyby się zachowywać, gdzie nie ma tego duchu patriotyzmu, że nie ma tego poszanowania dla ojczyzny, dla wartości. To naprawdę bardzo, bardzo nieładne słowa.
A jaki jest Przewidziany miesięczny żołd dla żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej?
Trudno to w ogóle nazwać żołdem, bo wydaje mi się, że to jest przede wszystkim zwrot kosztów przejazdu, kosztów dojazdu, kosztów pobytu i takich tych najskromniejszych, a więc on będzie się wahał w granicach 300-500 zł, a więc to są znowu te rzeczy brutto, to są te rzeczy, które są najbardziej podstawowe.
Brutto.
To jest tylko ten element, który ma sprawić, żeby żołnierz mógł dojechać i wrócić w zasadzie do swojego domu.
Jeszcze ostatnie pytanie. Pana pomysł był taki, aby w byłym kaliskim więzieniu przy ulicy Łódzkiej powstał magazyn broni dla Wojsk Obrony Terytorialnej. Na jakim to jest etapie i czy to jest w ogóle realne?
To niekoniecznie musi być magazyn broni, bo to może być i w moim przekonaniu do tego bardzo dobrze się nadaje, aby to był właśnie miejsce, które będą potrzebne, bo to nie jest tylko kwestia kaliskiego więzienia, ale w innych miejscach będą również potrzebne pomieszczenia, gdzie te Wojska Obrony Terytorialnej będą mogły te najbardziej podstawowe swoje wyposażenie składować. Ale jeśli chodzi o kaliskie więzienie, myślę, że wkrótce przyjadą tutaj oficerowie Wojsk Obrony Terytorialnej. Będą mogli to ocenić, czy są to pomieszczenia, które do tego się nadają. I jeżeli tak, będą one adoptowane, przejmowane. I mam nadzieję, że to jest też pomysł na to, aby coś z tym budynkiem zrobić. Jeden z pomysłów.
Przypomnijmy jeszcze na koniec, gdzie w takim razie młode osoby, czy w jakim wieku w ogóle osoby mogą się zgłaszać w Wielkopolsce.
Tak jak powiedziałem, jest jeszcze na to trochę czasu, ale od 2019 roku ruszy pełny nabór do Wojsk Obrony Terytorialnej na terenie Wielkopolski. I co za tym idzie, też ruszy odpowiednia, mam nadzieję, że bardzo dobra i przemyślana kampania informacyjna, którą dowództwo Wojsk Obrony Terytorialnej już opracowuje.
Dziękuję za rozmowę. Naszym gościem był Piotr Kaleta, poseł Prawa i Sprawiedliwości z ziemi kaliskiej. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam Państwa.
Ja również Państwu dziękuję za uwagę. Wojciech Sikorski, do usłyszenia.
Kluczowy temat.